Cześć, w tym odcinku pokażę Wam, jak usunąć konto na TikToku. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No ale dobra, co musimy zrobić, jeśli chcemy usunąć konto na TikToku? Początkowo musimy włączyć aplikację TikTok. Gdy już nią wejdziemy, to w prawym dolnym rogu ekranu mamy ikonę ja, a więc klikamy ją. Gdy już to zrobimy, to klikamy trzy kropki znajdujące się w prawym górnym rogu ekranu. A następnie, jeśli to zrobimy, to wybieramy opcję zarządzaj kontem, a wtedy już tylko wybieramy opcję zawartą na dole ekranu, czyli usuń konto. Następnie TikTok będzie wymagał od nas weryfikacji konta, więc wybieramy weryfikuj. Tutaj prawdopodobnie może wymagać od Was Waszego hasła, więc jeśli tak, to wpisujemy je. No ale gdy to już zrobimy, powinien nam się pojawić komunikat o treści: Twoje konto zostanie dezaktywowane na 30 dni, podczas deaktywacji konto nie będzie widoczne publicznie. Po 30 dniach konto zostanie trwale usunięte, więc jak widzicie mamy jeszcze 30 dni na to, aby ewentualnie odzyskać usunięte przez nas konto, bo po prostu po tym czasie stanie się to już niemożliwe. Jeśli ten filmik był dla Ciebie przydatny i zaoszczędziłeś dzięki niemu czas, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a jeśli chciałbyś mnie poznać bliżej i trochę mnie wesprzeć, to prowadzę również drugi kanał, gdzie zapraszam Ciebie również i tam. Miłego dnia, cześć! Cześć, w tym odcinku pokażę Wam, jak usunąć konto na TikToku albo ewentualnie anulować jego usunięcie.